Tak może wyglądać okolica domu chińskiego obywatela, który nie zgodzi się na sprzedaż swojej ziemi pod państwową inwestycję. W dobie wykupów polskich terenów pod C P K lub drogi ekspresowe warto zobaczyć, jak to wygląda w na pewno mniej ludzkim systemie. Takich sytuacji jest wiele. Od kamienic, które stoją na drodze, nowej drodze, całych bloków, które są otoczone przez węzły drogowe, po małe pojedyncze domki. Takie budynki nazwano nail house, czyli domy gwoździe, wbite gdzieś pomiędzy milionowe inwestycje, które oczywiście mają wyznaczone budżety na wykup obecnych właścicieli terenów, ale czasem ciężko się dogadać. Jednym z najpopularniejszych przykładów jest dom pani Liang, została pozostawiona w dole pomiędzy dwoma drogowymi mostami, co jeszcze bardziej przyciąga ciekawskich, którzy zaglądają do jej dołu, tam domu. Na trasie inwestycji stało czterdzieści siedem budynków i każdy z pozostałych właścicieli przyjął rekompensatę, oprócz pani Liang. W takiej sytuacji inwestor przeprojektował plan. Wygląda to właśnie tak. A czy wy mielibyście problem, gdyby wasz dom chciało wykupić państwo? Napiszcie w komentarzu.